Halo, halo, dzień dobry, z tej strony Dziadzio Minecraft. O, dobra, nieważne. Widzowie, się wystraszyłem w ogóle dzisiaj. Mamy super odcinek, bo dzisiaj robimy sobie... Poczekajcie, bo mnie bije jakiś szkielet. Trolujemy Matrunera w Minecraft. Będziemy mu uprzykrzać życie, bo mnie normalnie ten jeden huncwot normalnie, to nie wiem co ja bym mu zrobił, nie? Byliśmy ostatnio w odcinku Matatunera w kopalni, co nie? No i tak stwierdziłem, że super by było nagrać dla was film, jak będziemy trollować Matatunera w przeróżny sposób. Piszcie w komentarzach, widzowie, pomysły na to, jak możemy Matatunera możemy trollować, i zostawcie łapkę w górę, zanim wybuchnie ten gliper. A bo dobra, on nie wybuchnie, bo jestem dobrym zawodnikiem w Minecraft. Pamiętajcie, zostawcie 3000 łapek w górę, będzie naprawdę będzie naprawdę cudownie. No, także pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i będzie super. No, także pamiętajcie, 3000 łapek w górę i będzie fajowo. I nie wybrałem jeszcze osoby do tego smyczy. Nie? No. Halo, Matruner!
Dobra, dziadek, czekaj, mam problem, bo creeper!
O!
Uwaga, wybucha! Dobra, o siema, dziadzio!
Oj, Matruner, Matruner, dzień dobry, szukałem ciebie.
Cześć. No właśnie, ja ciebie też, słuchaj, jak tam?
No powiem ci, że jedyne co znalazłem to, patrz, diamenty.
Byłeś już, coś znalazłeś? Ojej, to nie są diamenty, dziadek, to jest cobblestone.
No jak to nie? Po prostu coś ci się pewnie zepsuło.
O Jezu.
To są diamenty.
Ale patrz, patrz, co ja znalazłem.
A!
Już mam 6 diamentów, słuchaj, dziadek.
Co?
Znalazłem dzisiaj, byłem tam, znalazłem diamenty, rozumiesz to?
Ukradłeś pewnie.
Nie, komu? Komu?
Nie wiem, ale komuś na pewno.
Słuchaj, dziadek. Dzisiaj będziemy zwiedzać kopalnię, więc moi drodzy, będzie naprawdę ciekawy odcinek, więc oglądajcie do końca, bo może być naprawdę ciekawie.
No.
Co, dziadek? Lecimy?
Nie, nic, nic, no jasne, lecimy, lecimy, lecimy.
Okej. O, widzę, że chyba już tutaj byłeś, bo tory się tutaj, ten wózeczek zmienił.
Tak, tu mi w ogóle kliperek, o, tu mi w ogóle kliperek wybuchł, no. A, co mnie...
Oż ty, gościu, dobra. Oła! Boże, co ty, dziadek?
To nie ja, to był przecież zombie.
Sobie żartujesz?
No ale widziałeś, że to był zombie.
Żartujesz sobie? Dobra, patrz, rozwalamy go. Oła! Kurczę, coś mi biło. Coś mnie uderzyło. No nieźle.
No, zombie dobry, ten zombie jest w ogóle jakiś, nie wiem, mocny, taki mocno bije, nie?
No kurczę, i to nawet nie uderzył i dostałem strzała w plecy. Nie wiem, jak on to zrobił. Ale słuchajcie, co to za kopalnia w ogóle jest?
Mi się zdaje, no.
I <gasps> z kanionem!
Ło!
Jezu, 3 creepery, to chyba ty specjalnie tutaj nasłałeś.
O, matatuner! Nie, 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 no co ty, co ty, co ty?
Dziadek, dziadek.
Dziadek, niech wybuchnie. Okej, rozwalił ich.
No.
Świetnie, genialnie, patrz. Rozwaliliśmy ich, więc jest całkiem git. Tylko, zobacz, tu jest problem.
Ej, matatuner!
Jak to wygląda?
Matatuner!
No.
Tutaj diament leży.
Skąd tutaj diament się wziął? Ła, ła, ła!
A, ha, ha, ha!
Co to było?
Spadło ci na głowę.
Jak ty to zrobiłeś, dziadek? Ale
Ale ja nic nie zrobiłem, to ci samo spadło.
skąd tu w ogóle diament się wziął? Czekaj, muszę to wykopać.
Pomogę ci.
Ostro. Czekaj. Okej. Ty, ale dziadek, wiesz co ja tutaj znalazłem?
No, tak. No pokaż.
Coś jeszcze ciekawego. Patrz.
Co?
Czekaj.
O, szkieletor!
Okej, okej.
Uwaga!
Szkieletor.
Uwaga!
Rozwalę go. Pomogę ci. Najsik.
No dziękuję, dziękuję, no.
Czekaj, muszę coś zjeść, bo jestem głodny. Ale patrz. Zobacz, co tutaj jest.
Poka.
Co tutaj jest? Co ja znalazłem?
Przecież ja to znalazłem ostatnio.
Dziadzio. Ty znalazłeś to?
Tak, ale ci nie mówiłem, bo nie.
O Jezu, no to było trzeba mówić. <gasps> O, dziadek, uważaj!
Co? O!
Patrz! O, kurczę, pająki tu są.
Oj, oj, oj.
Dobra, szybko musimy wykopać to i tak samo zrobić jak wcześniej, wiesz?
To. Tak.
Czekaj, weź tutaj wodę trzeba zakoblować. O.
Zamuruję, zamurowałem.
Okej. I teraz musimy oświetlić to całe, wiesz?
A! Co tu jest za jakaś tarantula? Ej, te tarantule są mniejsze niż na dworze.
<laughs>
One były większe kiedyś tam, no.
<laughs>
He.
Tarantule, to są pająki jaskiniowe. One w ogóle potrafią zatruwać, tylko nie wiem, czy my...
Matruner, miałeś przecież oświetlić, to czemu nie oświetliłeś?
No oświetliłem!
No nie.
No przecież oświetlałem! Ej, napiszcie.
No przecież widać, że nie.
Napiszcie w komentarzach, że ja to oświetliłem. I proszę bardzo, teraz jest oświetlone na 100%.
Tak, faktycznie.
Dziadek.
Ale nie było.
Dobra, chodź.
Ja przyrzekam na wszystko. Nie było, nie było.
Aha, może mi się przewidziało, ale okej. Nie wiem, dziwna sprawa, wiem, ale chcę najpierw na górę podejść.
Matatuner, jeszcze na dole coś jest. A na dole jest to samo.
Bo tu coś...
W sensie jest też ten taki, jak to się nazywa?
Drewno, te kopalniane drewno.
Nie. Pająki się tam rodzą.
Co? Tak?
Szpital dla pająków, dokładnie.
Szpital. O, patrz, ile tu w ogóle tego jest, złota.
No.
Kozacko.
Czemu to mnie tak zalewa wszystko?
Dobra.
Krew mnie zalewa, a nie to woda.
<clears throat>
Ha, ha, dobra.
O nie, ostrożnie dziadek, tutaj jest mnóstwo lawy, tu jest mnóstwo lawy, musisz uważać.
No.
Czekaj, ja nawet wodę wyleję.
A tam uważać, uważać.
Okej, poszło, najsik. Dobrze, teraz musimy pójść.
No.
Czemu to do góry nas prowadzi? Nie, wracamy, ja tutaj nie idę. Ja chcę szukać diamentów, słuchajcie, a nie. Okej, może...
Matatuner, ja sobie przepalę może żelazko, dobra?
Ale w jaki sposób chcesz to przepalić?
No, normalnie będę Trzymał przy lawie, mi się przypali.
No chyba oszalałeś, dziadek. O nie, creeper.
Co ty tam znowu wybuchłeś?
Jezu, jaka to jest ogromna ta kopalnia, dziadek, zobacz. Tu jest ogromnie dużo rzeczy fajnych.
Tak, dobra, dobra, zaraz do ciebie przyjdę, musisz poczekać sekundkę, dobra? Dosłownie 2 sekundy.
Dobra.
Ale takie dłuższe.
Okej. No dawaj, dziadek, tutaj do mnie, chodź szybko.
Dobra, biegnę, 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 biegnę.
Musimy znaleźć jak najwięcej diamentów, a tu kurczę creepery.
Dobra, dobra, dobra.
Ole, wyleciał w powietrze, najsik.
No, idę do ciebie, którędy to?
Dobra. Okej. Nie wiem. Właśnie się trochę pogubiliśmy chyba.
Widzę cię chyba.
Czekaj, bo tu szkielety, creepery, zombiaki, wszystko mnie goni.
Dasz radę, ty dobry jesteś.
O nie, ślepa uliczka. O kurczę, dobra, spróbuję.
Dobra.
Dobra, mam trochę drewna, ale bardzo, bardzo mało. Ale wykorzystamy, zrobimy to.
Ło! Matatuner, nad tobą są potwory.
Dziadek! Zawał. Dziadek zawał normalnie.
No, ty masz taki zawał. Oj.
Ej no, co ty wodę tu rozlewasz, dziadzio?
To nie ja, to ja musiałem ją zamurować, ona ci się wylała, bo zniszczyłeś blok. Nie słyszałeś, że w Minecrafcie może ci wypaść woda z cobblestone?
Aha. Co ty gadasz?
No, naprawdę.
Serio?
Jak kopiesz, to ci może... Ha! O nie, spadłem.
Dobra, tu znalazłem jakąś dziurę. Ty! Czy to jest kolejny mob grinder?
Tu jest tego dużo.
Nie. No jest ogromnie dużo.
No.
Dziadzio. Lecimy.
To.
Patrzcie, teraz tutaj mamy jakąś <gasps> O nie, ogień się tutaj zrespił i pali wszystko. Całą kopalnię nam spali. Słuchaj, nie będziemy mieli drewna.
Ogień się zrespił, mówisz?
No.
Dobra. Znaczy, okej.
O ty, gościu. Dobra, uciekaj, rozwalam cię. Rozwalam cię. O nie! Patrz, jak się na mnie rzucił jeszcze pająk jakiś szalony. Okej. Czekaj, trzeba tu...
Matatuner, ja mam mały problem.
Rozwalę go. Co się stało, dziadziu?
Bo mnie normalnie atakują jakieś zombiaki. Matatuner, mam marchewkę, będę miał we farmie marchewki.
Okej, ale pamiętasz, my już zdobyliśmy. Ten kicek nam ostatnio dał.
Marchewkę?
No kicek nam ostatnio przyniósł.
A, faktycznie, bym zapomniał normalnie.
Dziadek, ty to masz problemy normalnie z pamięcią.
Ty masz problemy jakieś, no.
Dziadzio. <laughs> Dobra, jak chodzę, szukam dalej diamentów. Może gdzieś się znajdą.
Chodź, chodź, ja bym potrzebował łopatę. Łopatę.
Jakie to jest ogromne.
Masz może krzemień?
Krzemień? Po co ci? Co chcesz?
Potrzebuję rozpalić ognisko, bo mi zimno.
Okej.
Zobacz, czy masz.
No nie mam, dziadzio, nie mam, niestety, nie pomogę ci w tym.
No to jak wy to mówicie, mamy przypał.
<gasps> Diamenty, diamenty, diamenty.
No ale ty oszukujesz!
No tak, oszukujesz. Dziadek, ja nie ty.
Gdzie ty?
Zobacz. Zobacz, tutaj mam diamenty, ty, ty, ty.
Poka.
Raz, i dwa, i trzy, i cztery.
Pokaż.
Chcesz jednego wykopać? Wow, dziadek, ty!
Ej, co ci się zapadło?
Dziadek, co ty robisz? Oszalałeś? Co ty robisz?
Ostatnio cobblestone po prostu wpada do lawy, bo on się przegrzewa.
No jasne. Jasne, jasne. Dziadek, bo zaraz polecisz do tego, do lawy.
Nie wykopałeś diamenta.
Oddawaj go, to jest mój diament, ja go wykopałem.
Masz, proszę.
No. Dziadek, ty parówko, nie ty, kurczę!
Ojej, przypadkowo, przypadkowo.
Jak mogłeś? Jak mogłeś?
No przypadkowo.
Ty, uciekaj mi stąd. Co ty wyobrażasz sobie? Diamenta wrzucił do lawy.
Oj, ja tutaj, patrz, wylałem wodę tylko po to, żeby...
Weź ty mi stąd idź normalnie. Patrz, kolejny diament!
Gdzie?
Patrz, dziadek, tutaj.
Gdzie?
Najsik, ja biorę go, no biorę. Nie! Dziadek, nie, kurde, wylewaj wodę, wylewaj wodę, wylewaj!
Przepraszam, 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 przepraszam.
O! Jezu! Ty oszalałeś dzisiaj, kompletnie.
No przecież ci pomagam, co mnie tutaj, ja to je wykopię, moje.
Zostaw to. Zostaw to. Nie, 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 nie rób tego. Dziadek, to są moje diamenty, proszę ich nie zabierać, ja je znalazłem.
Dobra. Dobra.
Okej, jest kolejny diamencik. Dobra, jest problem, bo...
Matatuner to jest ogromne, ja się tutaj zgubiłem już na pewno.
Okej, udało się znaleźć diamenciki. Jezu, dziadek, ty normalnie zawał. Zejdę na zawał przez ciebie.
Ej, matatuner, matatuner, znalazłem książeczkę jakąś zaklętą chyba.
Czekaj, pokaż.
Ale ja nie umiem czytać, bo ja nie umiem w języki obce, musisz mi powiedzieć, co to.
Gdzie? Gdzie ty jesteś? To musisz mnie...
Nad tobą! Łap! He!
Czekaj. Niech to ja sprawdzę tylko. Torpeda 1? O co chodzi?
Torpeda?
Torpedę znalazłeś, dziadek, w Minecrafcie.
A co to jest torpeda? Oj.
No właśnie sam do końca nie wiem. Ej, jeśli wiecie co to jest torpeda 1?
No widzowie na pewno wiedzą, napiszcie właśnie, co to jest torpeda 1.
<laughs> Dajcie znać. Kurczę, torpeda jakaś została znaleziona przez dziadziola. I myślę, że całkiem ciekawe, że coś takiego w Minecrafcie w ogóle jest, bo w sumie wcześniej się z czymś takim nie spotkałem. I myślę, że ktoś z widzów na bank wie, co to jest torpeda 1.
Ja też jeszcze nigdy.
Ej. O kurcze, ile creeperów! Nie, creepery, nie!
Cześć, Creeper! A! Creeper mnie goni! Goni, goni mnie, ja go nie lubię.
Co za mi... Jezu. Pole minowe normalnie. Szkielet. Leżysz. Okej, udało się rozwalić.
Zgubiłem cię! O, ja jednak cię widzę, ale jesteś daleko, daleko.
No ja cię nie wiem, gdzie ty jesteś, wiesz, dziadek?
Nasze drogi się rozeszły.
No trochę tak, trochę tak. Ale tutaj masz złoto, więc ty będziesz od złota, chłopak, od złota.
Nie, ja jestem od diamentów, ty jesteś od koble stone.
Ja jestem od diamentów, dziadek, bo ty kompletnie nie ogarniasz, jak diamenty wyglądają. Ty wrzucasz je do lawy. Szkoda, to tylko marnotrawstwo jest, rozumiesz?
Matatuner, Matatuner, chodź tu szybko, chodź do mnie.
Marnujesz.
Musisz przyjść tutaj.
Co się stało?
Chodź, chodź, znalazłem diamenty, diamenty znalazłem.
Czekaj, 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 już biegnę, już biegnę. Okej, już biegnę, dziadek, już biegnę, czekaj, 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 czekaj.
Pójdziesz wykopać, nie?
O. Tak, oczywiście. Ale muszę ciebie znaleźć, czekaj, ty tu gdzieś jesteś tu. Okej.
Gdzie ty?
Zaczynam ciebie widzieć? Nie, nie widzę ciebie. Tutaj gdzieś byłeś?
Nad tobą, nad tobą, oj, za tobą chyba.
No szukam przejścia, to weź tutaj się wkop trochę niżej.
Nie, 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 ty się musisz do mnie wkopać. Tutaj, tutaj, matatuner, nie idź tam, za tobą.
Ja muszę się do ciebie wkopać? Ale serio znalazłeś diamenty?
Tak, tak, no, na miliard procent.
To czekaj, to ja już biegnę, czekaj, gdzie ty jesteś? Tu.
Tu.
Dobra, to ja zaczynam się kopać do ciebie, uwaga.
Dobra.
Okej, i co?
Chodź za mną.
Okej, i jestem.
Chodź.
Dobra, i co dalej?
Tam są.
Gdzie idziemy? Gdzie? No dziadek, ała, kurde, zginę, dziadek, ty szaleńczy starczy, ty.
Ha! Przepraszam. Nie no.
Jaki typ?
No.
Nie wierzę w to normalnie.
Ale to, patrz, diamenty.
Pokaż.
Tu.
Gdzie?
Tu. To są diamenty, tylko że...
Ale zostanie w czerep łopatą, nie?
To! Co mnie bijesz?
Nie, no co za gość.
Cinioku jeden.
Co za dziadek.
No.
Robi ze mnie sobie takie jajca. Ja muszę zjeść chlebka, bo kompletnie.
No. Co?
Patrz, żelazo jeszcze znalazłeś. Dobra, chodź za mną, chodź, idziemy w tym kierunku.
Dobra, idę.
Dzisiaj trochę jesteś nieznośny, powiem ci szczerze. Nie wiem dlaczego.
Ty jesteś nieznośny, wymyślasz, nie znasz się na żartach, no. A! Spadł mi na głowę jakiś...
Jesteś nieznośny jesteś nieznośne dziadzisko.
A ty jesteś...
Rozumiesz?
Brzydkie matrunerowisko. I masz słabe mrowisko.
<laughs>
I coś tam, coś tam ściernisko.
Okej. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco.
A będzie stał mój bank.
Bank, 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 bank. <laughs>
Bang, bang, mordo, bang, bang.
Patrz, dziadzio. O kurcze! Tutaj jest nieciekawie, dziadek. Musisz mi przyjść pomóc.
Idę pomocy ci pomóc. Oj.
Uważaj, weź tutaj jakoś trzeba zakoblować. I uwaga, dziadek, przygotuj się, lecimy walczyć. 3, 2, 1. Dobra, do lawy go, dziada do lawy, dziada do lawy. Nie.
No, dałem radę, widzisz? Matatuner, ty to w ogóle nie wiem.
Jesteś dzisiaj okropny, dziadek, normalnie.
O, tarantula!
Tarantulę rozwalamy. Tarantula?
No.
Ty na pająki mówisz tarantula?
Tak.
O, okej.
A na żelazo mówię żelazko.
Jest. Żelazo, żelazo, żelazo. Nie ma nic więcej, diamentów.
Tak.
Chociaż w sumie 16 zale...
O kurczę, dziadek, pomóż mi, kurde, ty. Mam 3 serduszka, 4.
Już, ty! On znowu breakdance'a tańczy! On breakdance'a na pochodni tańczy!
Co on robi? Patrz!
Breakdance na pochodni! Ne, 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 ne. Co? Widzisz, speszył się!
Tyrydy.
On będzie gwiazdą normalnie! Ten, jak on się nazywa, ten co tańczy taki?
Patrz, patrz co on robi, normalnie breakdancer.
On wygląda jak piruk. O! A!
<laughs>
O! Ty, ja ci dam zaraz! Ty, chodź tu do mnie! Chodź tu do mnie!
Chodź ty.
Chodź tu do mnie!
Ale troll, dziadek. Ale troll!
Ty.
O nie, uciekam! Kurde! Dziadek, ty mnie rozwalisz zaraz.
Wyjmij tą strzałę z pięty, Achillesie jeden.
Achillesie.
I co mnie będzie śmieszył?
Co jest grane? Nie mogę przejść.
Tak, nie umiesz, nie umiesz, jesteś słabym graczem w Minecraft.
O nie, o nie. Dobra, dziadek, tu masz złoto, możesz sobie wziąć, proszę bardzo.
No, wykopałem, no.
Dobra, więcej tu nic nie ma. Halo, o nie, się to nie kończy, dziadek, tutaj jest kompletnie ogromna jaskinia. A nie, kończy się jednak.
Tak, kończy, no to słabiutko, słabiutko, matatuner ci powiem.
Pomóż mi!
Oj!
Jezu, widziałem to, że to ty podpaliłeś.
To nie ja, on jest po prostu taki gorący.
No rozwal go! No dziadek, ja mam tylko kilka serduszek, ty oszalałeś.
To jest... Jestem taki gorący, że normalnie wszystko pode mną płonie, patrz to! Ha!
Wiesz co, dziadek, ja tutaj ciebie zakobluję, bo ty dzisiaj przesadzasz, wiesz co, weź, ty się ogarnij, bo...
Co? Ja ci chałupę zakobluję, jak spać będziesz.
Dobra, dziadek, wiesz co, ja nie mam zamiaru więcej z tobą tutaj nic robić, oddawaj moje diamenty wszystkie, ja się stąd wynoszę.
Aha, dobra, to chodź, dam ci.
Nie, nie tutaj, tylko na powierzchni.
Tak. Na powierzchni? Dobra.
Tak, tak, tylko z dala od ognia, lawy, byle czego.
Dobra, dam ci.
Od kaktusów też.
No, z dala od ciebie chyba.
No, ho, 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 ho. Dobra, ej, napiszcie mi w komentarzach, że dziadek dzisiaj kompletnie przesadza.
No. Ty przesadzasz.
Kompletnie robi takie rzeczy, że szok.
Gdzie ty mnie prowadzisz?
Normalnie po prostu... Nie wiem, po prostu chcę wyjść stąd.
Nie znasz się na żartach, ja chciałem cię trochę pożartować. Trochę...
Wiesz co? Nie, nie, po prostu przesadzasz dzisiaj, dziadek, wiesz co? Ja wynoszę się stąd. I nie wiem, radź sobie sam.
A.
Ja nie mam zamiaru, słuchajcie, bo dziadek dzisiaj robi kompletnie takie akcje, że szok.
No jak to?
No co tak to? No tak to.
No, tak to.
No co jak to? No tak to.
No. Ej, matruner.
Dobra, dziadek, co?
Bo ja nagrywałem film z trollowania, haha!
I nic nie powiedziałeś?
No bo trollowałem ciebie, to co ci miałem mówić, żeby co? Żebyś wiedział, że cię troluję? Ty normalny jesteś, ty.
Aha. No ale wiesz co, to było trzeba powiedzieć, że ten, żebyś mnie trollował.
No, ale nie powiedziałem. I byłeś zły! A!
Ła, dziadek, ty!
Przepraszam.
Wiesz co?
Patrz, pokazać ci coś fajnego.
Trochę przesadziłeś, ale okej, niech ci będzie, co?
Patrz to, patrz to, patrz to.
Dawaj, co tam robisz?
I możesz sobie zrobić kabum.
O, coś ci nie wyszło.
Ha, widzisz? No i zrobił kabum.
Coś ci nie wyszło.
No ty nie wyszedłeś, wyszło mi wszystko, więc zepsułeś po prostu.
<laughs> Dobra, dziadek, szukaj wyjścia, bo ja sam chciałbym już się stąd wydostać. Ale kompletnie... Co to jest?
Gdzie?
Kolejna jaskinia jakaś. Tu jakaś w ogóle taka dziwna, bo jest tak strasznie duża. Taka okrągła, nie wiem, czy to widzisz.
Nie, ja jestem w ogóle w innym kierunku, bo mi kazałeś szukać wyjścia, jakbyś nie pamiętał.
Dobra, tu są creepery, wybuchajcie sobie. Okej, najsik, jeden drugiego rozwalił, więc całkiem spoko. A my, moi drodzy, wychodzimy, bo sam do końca nie wiem, gdzie tu jest wyjście.
Jak ja stąd... Ja też nie mam pojęcia, gdzie tu jest wyjście, Matruner, ja się troszeczkę boję.
Okej. Wiesz co, najlepiej by było wracać tą samą drogą, co przyszliśmy, ale weź ją znajdź.
Ale na pewno się już zgubiliśmy, ta jaskinia była większa niż moja chałupa normalnie, a to jest mało spotykane.
O nie, mam trochę przerąbane, bo tu szkielet jest, a ja mam dwa serduszka. Okej, dobra, trochę więcej.
Matruner, bo ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, to ci nawet pomóc nie mogę.
Okej, ale wiesz co, by przydałoby się...
Widzę, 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 widzę.
Tutaj jest pająk, tarantula twoja, wiesz? Mówię tak, żebyś zrozumiał.
O!
Kurczę, ile tu mobów jest. Oh my god. Dobra, słuchajcie, to nie ma sensu. My wychodzimy stąd, bo jak widzicie, dziadek kompletnie dzisiaj zrobił sobie ze mnie żarty.
Tak, dobra, dokładnie.
I to chyba tyle, dziadek, wiesz co? O, jesteś tu.
No, tak. To chcesz te diamenty, czy nie chcesz tych diamentów?
Czekaj, gdzie jest w ogóle wyjście? No dawaj, ale tutaj, tutaj dawaj.
Gdzie?
Tutaj.
To łap.
Dawaj.
Czekaj.
No.
Ha! Ha! Ha!
Nie wierzę, ty je spaliłeś.
Ha! Ha! Udało mi się.
Ja nie mogę, nie, wiecie co, koniec odcinka, ja wychodzę, wiecie co, nie gram z dziadkiem, bo on kompletnie przesadza.
No.
Wiesz co, dziadek, wynoszę się stąd, po prostu nie chcę już z tobą tutaj mieszkać, wiesz co, normalnie.
Co? Ty chyba nienormalny jesteś, czemu się wynosisz?
Nie, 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 wynoszę się stąd, nie chcę z tobą mieć nic do czynienia. Nara, nara, ja sobie tu wykopię, mam kilofy. Nie podchodź do mnie, nie podchodź.
A to się pożegnaj z moimi widzami chociaż.
Na razie, na razie, dobra.
Pa, pa.